Myślę, że takie spotkania jak dzisiaj to nie tylko duży zastrzyk edukacji, ale też integracji. Poznajemy się dzięki tej konferencji, czyli współpracy Powiatu Oświęcimskiego, Regionalnego Ośrodka Pomocy Społecznej, Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie, Fundacji Biura Inicjatyw Społecznych i programowi Małopolski Ośrodek Wsparcia Ekonomii Społecznej. Możemy zdobyć wiedzę na temat tego, jakie programy zostaną uruchomione w tym roku i w kolejnych.
Z Funduszu Europejskiego dla Małopolski na obszary związane z pomocą społeczną, z włączeniem społecznym.
Które będą wspierać rozwój potencjału, tak? Czyli to, że organizacje nie tylko działają dla innych, tylko tym razem będą mogły zrobić coś dla siebie, rozwijać kompetencje swojej kadry, doinwestować swój lokal. To są takie rzeczy, które nie są oczywiste w sektorze organizacji pozarządowych, na to mało jest możliwości finansowych, a tutaj będą, więc myślę, że to jest ciekawe.
Mówimy tutaj o kilkuset milionach złotych, które są do dyspozycji na, na włączenie społeczne dla, dla powiatu.